Witam Was, moi drodzy. Dziś jest niedziela. Postanowiłem zrobić porządek w dwóch pojemnikach z termobią. Są one już długo niesprzątane. Tu widzimy właśnie, jak wytrzepuję termobię z wy-, wytłaczanek jajek i teraz to wygląda jeszcze fajnie, ale za chwilę zobaczycie, jak po prostu było brudno, kurzu pełno. Musiałem się potem bardzo dobrze wykąpać, bo naprawdę tu jest coś strasznego. Te odchody ich i resztki wylinek, resztki pokarmu, tak jak na filmie, kurzy się strasznie, zabiera powierzchnię do życia dla termobii, dlatego co jakiś czas, co dwa, co trzy miesiące staram się czyścić. Mam jeszcze dwa pojemniki, w których mam obecnie dużo wylęgu, czyli malutkiej termobii, która mi jest potrzebna do skarmiania mniejszych modliszek. Także to wszystko, co tutaj teraz widzicie, wytrzepuję. Później pójdzie na sita, przesieję większe, mniejsze i pójdą co niektóre na sklepy, a co niektóre posłużą mi do skarmiania moich modliszek. Po tej operacji, którą tutaj robię, musiałem naprawdę dobrze się umyć, bo kurzu miałem wszędzie, nawet w uszach. No nie jest to zbyt przyjemne, ale co się nie robi dla swoich pupili. Tu teraz wypróżniam drugi pojemnik, także też będzie zadyma jak na Bolku i Lolku. Czego chcę tu jeszcze powiedzieć, że Thermobia jest super pokarmem dla modliszek, jest neutralna, można tak powiedzieć. Karmię ją tylko płatkami rybnymi, także wiem, co daję. Modliszki mają się dobrze, kopulują, składają kokony. Poza tym Thermobia wrzucona do pojemnika z modliszką potrafi przeżyć nawet do dwóch miesięcy bez jedzenia.
Jest super pokarmem. Skarmiałem również niejadki, czyli paradoksę, która w sumie preferuje tylko pokarm latający, ale dawały sobie radę też z thermobią. Oczywiście w zależności od wielkości pojemnika, no i od ilości thermobii w pojemniku. Na tym będę kończył. Także zobaczcie sobie film do końca, jeżeli chcecie. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Cześć.